No. I stoi nam. Stoi nam kopalnia. Też w sumie nie. O, coś zaczęła działać. Ona sobie raz powierci, potem przestaje. Potem mamy hutę. Gartak widzę, już tu się zainteresował, czemu się opierdzielam z robotą pewnie. Już cisnę.
Nie, kradnę tylko żelazo.
Aha. Ja już tu stawiam tego konstruktora, tylko brakuje mi... Co to jest? Wzmocnione płytki. Pyk. Od razu w konstruktorze robimy żelazne płytki. I od niego sobie zrobimy tak.
The M A M has completed its analysis.
Brakuje ci płytek, dobrze. Coś tam zanalizowało, nie?
Mhm.
Mglejarkę chyba wrzuciłem.
A zobaczymy. Eee, tak.
Amanita lardum, or bacon agaric, can be added to the object scanner catalog after unlocking the new blueprint in Hub Tier one.
To będziemy sobie analizować. cztery minuty dopiero.
O, słyszę żuczka. Nie wiem, gdzie on łazi. Takie dziwne głosy wydaje. Dobra, płytki się robią. Tylko z tego, co pamiętam, płytki trzeba było robić chyba na dwie huty? Nie, coś tu było nie tak wtedy. Na dwa konstruktory. Tak to było, tylko potrzebuję więcej wzmocnionych.
No nie postawię konstruktora.
Czemu?
Przydałoby się produkować jeszcze oprócz płytek to pręty żelazne, tak? Tego potrzebujemy energii, czyli spalarni biomasy.
No, już się zaczynają problemy.
Stawić.
Okej, to jest. Moment, brakuje mi tych płytek. Dlaczego? Czyli tak, musimy dać z kontrolę maksymalnie złączone. Tutaj huta też. Chyba był jakiś patch, bo dodali możliwość krzyżowania obiektów. Nie wiem, czy zauważyłeś. Wzdłuż linii. Wcześniej tego nie było. Okej, to jest wszystko ładnie podpięte. I niestety to będzie stało teraz. Macie już energię węglową? Co? Jest takie coś? Nie, nie mamy. Mamy tylko bio.
O, jeszcze nie.
O, to jak węgiel wchodzi, to...
Do czasu.
Węgiel, ropa, to musimy cisnąć. Co nam potrzebne? Co, co wziąłeś do odblokowania?
Eee, obiekty podstawowe, żeby mieć biomasę.
Aha, biopaliwo. Dobra, no to ja już ci z płytkami tu pomagam i z prętami.
Panie elektryk. Ogarnąć.
Co jest? Wszystko jest podpięte ładnie.
No ale wybudowałem dwie kolejne generatory.
A, wołałeś? Wołałeś? Nie. To w ogóle w powietrzu dałeś jakoś tak.
Zawołałem. Co?
Tą spalarnię.
Co?
Zobacz, jak wisi.
No ale jest przejście i nie wisi, tylko ma się chyba fundament nazywa? Nie.
Podpora.
E, takie pale, na których stoi.
No dobra, już tu podpinam. Chwila. I zrobimy... Aha, bo tu jest tak zrobione. Czekaj, jak to... Bo to musi iść wszystko do jednej sieci energetycznej zaś, nie? Czyli tak, to jest ok, tylko to jest... idzie do tego jednego, a tu żeś mi ukradł prąd.
Może do tego, gdzie ja stoję, podłączyć obie.
Nie, jeszcze inaczej.
Mm. Może jeszcze jakiś niewykorzystany.
Wiem, ale chodzi mi o to, żeby nie połączyć niepotrzebnie za dużo.
A, e, baw się.
To są cztery.
<clears throat>
Czemu cztery? Aha, dobra, tak idziesz. Tu podłączymy sobie tak i te dwa będą zasilały. Ty będziesz podłączony z tym, a ty będziesz podłączony. To jest niepotrzebne w takim razie. Cyk. I ty połączysz się z tym, a ty jeszcze z tymi dwoma. Wszystko jest do jednej sieci energetycznej. Dobra, śmiga. Na chwilę był przestój, ale teraz jest ok. Czy nie do końca jest ok?
Okej.
Nie, dobrze jest, tylko jest rozdzielone na dwie sieci, ale wszystko jest pod jedną. Że tak powiem. Bo to na dobrą sprawę nie musi wychodzić z tego samego źródła prąd, tylko możemy w innym kompletnie miejscu dać tą biomasę.
Czego mi znowu brakuje? Prętów. Masz może pręty, żeby doprowadzić e, ostatni taśmociąg z żelaznymi... To był już konstruktor i wszystko chodzi.
Mam. Do górnego?
Może być do górnego, na razie nie mamy łącz-, łącznika. Uuu, how cute! Czurka, nie!
Jego da się jakoś zdejmować, tylko nie wiem jak.
Chyba jej jagody, z tego co słyszałem. Najkrótszą trasę wybierz.
No jest najkrótsze.
Chyba nie.
Ładnie jest? Ładnie.
Jest ładnie, tak, zgadza się.
Jak jest wszystko równo, to potem ładnie się, łatwiej jest zmodyfikować.
Produkcja wolno idzie. Trzeba samemu produkować te płytki.
To najśmieszniejsze, jak staniesz na taśmociągu,
Może masz to, to masz drugi konstruktor.
jeszcze nie podpiąłem tam, bo zapomniałem, że nie mamy łączników.
Znaczy, że z jednego minera będziesz produkował dwa razy więcej płytek, tak?
Tak. No tak wydajnościowo da radę.
To samo z rurami będzie trzeba zrobić pewnie. Bo one też produkują piętnaście na... Jeden miner, dwie huty i dwa konstruktory.
Janusz z Biedry. Poszedł i zbiera, dobra. Jak tam stoimy z tymi płytkami?
Biednie, no.
No biednie, biednie. Pręt jeden tego.
No trzeba robić.
A czekaj, nie możemy najpierw zrobić z celów na przykład skaner obiektów, to nie. Na przykład logistykę najpierw? A nie, bo ty chcesz biopaliwo. <clears throat>
Może być logistyka, nie ma problemu.
No to dajmy najpierw logistykę właśnie. Ale zaś mi zeżarło w tamtym obiekty. Aj. Zostały tam.
Nie, do mnie wróciły.
Do ciebie?
Nie.
Hmm, tyle mi się udało zebrać. No piesek, piesek ucieka, boi się. Niech się boi, niech zna łaskę panów.
Mamy trzynaście, dwanaście prętów.
Mogli zabić. <clears throat> Tak naprawdę większość surowców zbiera się w hucie. Nie, czekaj. Tak. Nie.
<clears throat> Tak, w hucie możesz mieć żelazo, które jest ci potrzebne.
Nie, coś mi tu... Huta za wolno działa, właśnie. Tego ja zabieram z niej surowce. I odpalam do drugiej huty, żeby drugi konstruktor też robił płytki. Będziemy mogli je wtedy zebrać. Nie jest podpięte jeszcze, więc trudno. Ale on niech tu działa. A ja zabieram drugą rudę. A nawet z minera mogę zabrać. Przerobię je od razu na sztaby. Cholera, utknąłem. Głoście się krzy. Czat do streama, gwiezdny łącznik. Nie wiem, o co chodzi. Ja nie pani Maju. Pręty zaraz będę miał. Czy planujemy zbudować Space Linka? No nie śpieszy się z tym. Na pewno postawimy w wolnej chwili, ale najpierw tu musimy ogarnąć podstawowe złoża surowców. Żeby cały czas się robiło, produkowało pełną parą. Przynajmniej z tych złóż, co mamy tutaj w pobliżu. Wiadomo, że z tym jest kiepsko, a tak to jak się surowce będą produkowały, my możemy coś robić w międzyczasie, a one dziś się tam gromadzą.
Ktoś nas znowu odwiedził.
Brakuje mi osiemdziesięciu prętów, ale jest pięćdziesiąt w tym. Może da radę. No nie. Masz takie drobne ilości do wrzucenia?
Jest pusto. Zastanawiam się, dlaczego jak klikam na złącze energetyczne, czyli słup, to mi nie pokazuje wykresu zużycia.
Może ten jest odpięty, nie wiem. Ja mam. Może musisz reloga zrobić, nie wiem. Z alfa pewnie się zbugowało.
Dobra. Ile już zużywamy prądu?
Yy, połowę.
Wydajność osiemdziesiąt megawatów, consuming pięćdziesiąt sześć. Maksymalnie pięćdziesiąt sześć. Brakuje tutaj jeszcze właśnie danych pod tym wykresem, ile jest minimum, a ile jest maksimum w danym okresie czasu. Żeby wiedzieć, czy przy, przy skokach mamy właśnie pełną wydajność. Ja bardzo lubię wykresy. O Jezu.
Excel boy. Odpalić logistykę.
Odpalaj! Rakieta, go! Zdążę dobiec.
Milestone reached. Conveyor belts can now merge and split to increase the complexity and efficiency of your factory. The productivity display will help you measure and improve the productivity of individual buildings to aid with optimization.
A jak ładnie mi naleciał na, na ten, na słońce i tak cieniem rzucił na twarz. Pięknie to uczynił. Dobra, czyli mamy te linki teraz, tak?
Mhm. Możesz łączyć. I możesz nawet do produkcji tych prętów też rozbudować to i też robić na dwa.
O. Dobra, to ja się tym zajmę.
Ja zbieram co jest i jedziemy z biopaliwem.
Szybko robimy warsztacik na boku. Za chwilę ten warsztat przenoszę, ale no trzeba. Logistic, łącznik taśmowy. Cały czas mam problem, że w momencie kiedy gram, to myszka ucieka mi poza obszar gry i ten. I muszę jakby odmi- odminimalizować. To jest bardzo denerwujące.
Nie zdarzyło mi się jeszcze.
Nie wiem, czy coś mam nie tak z tym, z ekranem. Rozdzielnik taśmowy. Cholera, chyba nie, chyba nie dam rady tego tu wsadzić.
Z energią stoimy. A to, że jest w porządku.
Jest łącznik, ja chcę rozdzielnik. I cholerę, tego nie wcisnę teraz. Dobra, trzeba rozebrać kopalnię. I kopalnia poszła.
Milestone exchange concluded. Fix-it freighter re-entry complete.
Co ciekawe, jak rozebrałem kopalnię, to ona się sama podpięła chyba. Nie czaję. E, rozdzielnik taśmowy. No i brakło mi płytek. Dobra, muszę pobiec. Opsa sam, do lasa. Widzę, że ktoś już mi zajął ma płytki. Też widzę, ciśniesz z tym ostro.
One to będę rudy i sam to trochę porobię.
Okej, ale nie idzie mi prąd. Nie ma prądu. Gdzie jest prąd, ja się pytam. E, potrzebuję tego. Przerobić to na kable. No i mam kabelki, mam wszystko, więc tutaj zdwoiłem produkcję, jeśli chodzi o płytki. Tylko jeszcze podepnę do linii wysokiego napięcia, która stoi nie wiem gdzie. Tu. I jest postęp.
Ruda sobie biegnie. Czekajcie, ja tu liście pozbieram. Wchodzi tutaj, rozdziela się na dwie huty. Te zaś tutaj produkują. Idą sztabki i dwa konstruktory w tym samym momencie mniej więcej powinny dawać nam płytki. Poczekajmy, aż się złączy. I jest. Dobra, idą po dwie.
Genialne. Pręty i płytki po dwie.
Nie, pręty będą w kolejnym odcinku. Tyle jeśli chodzi o ten, zdaje się, piąty materiał. Na razie.
Cześć.